To musiało wyjść na jaw. Zdjęcia z afterparty po premierze Trójkącika, czyli Trzech na próbę, wstrząsnęły showbiznesem. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, ich ekranowa chemia wydawała się przenosić do prawdziwego życia, a my mamy na to dowody. Przygotujcie się na sensację, bo to, co działo się za kulisami, jest jeszcze bardziej intrygujące niż sama sztuka. Jeśli szukacie prawdziwych emocji i zakulisowych sekretów, dobrze trafiliście. Jesteście gotowi na to, co widziały nasze oczy i obiektywy? No to zaczynamy. 1 grudnia scena Relax w Warszawie stała się areną nie tylko artystycznego debiutu, ale i gorących spekulacji. Uroczysta premiera spektaklu Trójkącik, czyli Trzech na próbę, zgromadziła tłumy, ale to nie fabuła sztuki, a zachowanie dwójki głównych aktorów, Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, stało się tematem numer 1. Już na czerwonym dywanie coś zawisło w powietrzu. Agnieszka Kaczorowska, niczym prawdziwa diwa, olśniła wszystkich połyskującej sukni z głębokim dekoltem. Idealnie podkreślała jej perfekcyjną figurę, sprawiając, że nie można było oderwać od niej wzroku. Obok niej Marcin Rogacewicz, uosobienie elegancji w idealnie skrojonym czarnym garniturze, prezentował się po prostu zjawiskowo. Ale to nie ich kreacje, choć same w sobie warte uwagi, były najważniejsze. To ich wspólne zdjęcia, ich wzajemne spojrzenia, uśmiechy, które wymieniali, mówiły wszystko. Ich ekranowa chemia, którą widzowie znają z innych produkcji, na czerwonym dywanie wydawała się nabierać zupełnie nowego wymiaru. Wyglądali na tak doskonale zgranych, tak naturalnie czuli się w swoim towarzystwie, że fotoreporterzy nie mogli się nacieszyć, łapiąc każdy ich gest, każde spojrzenie. Czy to była tylko gra dla publiczności? Czy może zalążek czegoś znacznie głębszego? Premiera Trójkącika przyciągnęła oczywiście całą plejadę gwiazd. Sylwia Gliwa, również aktorka spektaklu, postawiła na odważną, prześwitującą stylizację, która idealnie wpisywała się w nieco pikantny tytuł sztuki. Maja Hyży przyciągnęła uwagę intensywnie czerwonym kompletem, pokazując swój niepowtarzalny styl. Jakub Kucner, kolejny z aktorów, zachował klasyczną elegancję. Ale, bądźmy szczerzy, choć inni błyszczeli, to oczy wszystkich były skierowane na ten duet. Na Agnieszkę i Marcina. Ich pojawienie się na premierze było jedynie przygrywką do tego, co wydarzyło się później. Po oficjalnej części, kiedy emocje związane z debiutem nieco opadły, atmosfera stała się bardziej swobodna, przyszedł czas na bankiet. I to właśnie tam, kiedy światła reflektorów nieco przygasły, a granice między sceną a rzeczywistością zaczęły się zacierać, wydarzyło się coś, co podgrzało plotki do czerwoności. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz nie opuścili bankietu. Wręcz przeciwnie. Byli tam, w centrum wydarzeń, ale już w znacznie bardziej zrelaksowanej, intymnej atmosferze. Rozmawiali z innymi gośćmi. Śmiali się, ale przede wszystkim nie spuszczali z siebie wzroku. Ich swobodne, radosne zachowanie, wspólne chwile przy bufecie, te ulotne gesty, które udało nam się uchwycić na zdjęciach, to wszystko krzyczy, tu jest coś więcej. Nie była to sztywna poza, nie było to granie roli. To była autentyczna radość z bycia razem, niezwykła zażyłość, która biła od nich na kilometr. Zachowywali się jak prawdziwie zakochana para, która zapomniała o otaczającym ją świecie, skupiając się tylko na sobie. Czy to możliwe, że intensywna praca nad sztuką, która notabene nosi tytuł Trójkącik, sprawiła, że ich ekranowa relacja przemieniła się w coś realnego? Te zdjęcia, które mamy, są bezcenne. Pokazują momenty, które wymykają się oficjalnym doniesieniom, uchylają rąbka tajemnicy, która od teraz będzie rozpalać wyobraźnię fanów. Co to oznacza dla polskiego showbiznesu? Czy Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz to nowa, gorąca para? Czy ich niesamowita chemia to tylko profesjonalizm, czy może początek prawdziwego romansu, który narodził się na scenie i przeniósł do życia? Te pytania zostawiamy wam. Jedno jest pewne, ten wieczór dostarczył nam nie tylko znakomitej rozrywki teatralnej, ale i prawdziwej, soczystej plotki, która na długo pozostanie na językach. A my, jak zawsze, będziemy śledzić każdy ich ruch. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy to miłość, czy tylko gra? Czekamy na wasze teorie.